No siema tęczowe świry. Witam w Windowsie <laughs> jedenaście. Tak, skusiło mnie to. Po prostu ja mam obsesję na punkcie nowości systemowych, wszelakich oraz aplikacji. Nie będę rozwijał tematu, bo na Discordzie ostatnio go rozwinąłem, kiedy wspólnie oglądaliśmy odcinek Legacy Challenge. Ciekawe doświadczenie, powiem wam. <laughs> Ciekawe. Mm, mogłem kilka aspektów nawet wyjaśnić w trakcie oglądania, więc fajne. Można takie coś powtórzyć kiedyś, jeżeli reszcie też się <laughs> podobało. Co do dzisiejszego odcinka, musimy troszeczkę podsumować to nowe pobrzeże, bo długo go nie było, były zawirowania, ja w ostatnim odcinku też nie miałem czasu, żeby poruszyć ten temat, teraz mam troszeczkę przy nagrywaniu więcej czasu. Ten odcinek też będzie na speedzie, bo jesteśmy u rodziny Aza, ale wiecie, tu jest setka dzieci, więc tutaj czas leci nieubłaganie szybko. Chyba pojawi się dzisiaj nawet kolejna, ale nie jestem tak naprawdę pewien. Yy, chyba? Chyba tak? Chyba nie? Nie pamiętam, czy ta ciąża się udała. Ale jeżeli chodzi o Nowe Pobrzeże. Yy, obecną turę, moi drodzy, tak zadecydowaliście w ankiecie, która była sto lat temu udostępniona, yy, wyszło na to, że yy, jeszcze kolejne odcinki do końca jakby tej tury, u mnie tura w Simsach trwa yy, trzy dni, yy, będzie poszerzony. Kolejna, jakby ta jak się skończy, to będzie jeszcze rodzina Rybak, to będzie jeszcze rodzina Pietrucha, Patora, Patora, Pietrucha, gdzie jest młoda Pietruchowa, Rybarczyk i Dudek, czyli tam, gdzie jest Karolina. To już nie ma Dudek, ale wiecie, ja tak mam zapisane wciąż cały czas. Mam napisane dokładnie Dudek plus K. <laughs> Czyli tu jeszcze będą... A nie, Dudek to już był. To nie, Dudek nie. Czyli w sumie jeszcze trzy, cztery, pięć odcinków, nie licząc tego, będzie na starych zasadach, a potem kolejna już będzie tura czterodniowa. Mogę sobie na to pozwolić z tego względu, że e, chciałem szybciej skończyć ogólnie tą serię, żeby szybciej zacząć nową, plus, e, że e, odcinki z Nowego Pobrzeża zazwyczaj e, nie mają długiego czasu nagrywania. Tutaj jakoś dni chyba trwają o wiele krócej i Simowie jakoś szybciej wszystko robią. <laughs> No szok, szok po prostu. I no nie wiem, odcinek, który nagrywam z Nowego Pobrzeża zazwyczaj ma około czterdzieści pięć godzin nagrania. Tak naprawdę godzinę to już naprawdę sporo, pięćdziesiąt minut max można powiedzieć. Godzinę to naprawdę, jeżeli, jeżeli kurczę, nie wiem, coś się wydarzy, typu narodziny dzieci, ale to z tego względu, że wiecie, wychodzę i wchodzę do gry. No a w Legacy to zazwyczaj jest tak, że godzina ponad trwa całe nagranie i jest mnóstwo wycinania, o, zawiesiłem się, ale to wynika z tego, jak gra działa, a nie z tego, że się, nie wiem, dzieje więcej albo trwa to jakoś ileś dni dłużej to nagranie. Po prostu to wynika z tego, jak działa gra. Kogoś opętało na tej wsi. Cóż, mam otwarte okno, jest upał, więc będziemy musieli zaakceptować te e, wrzaski i hałasy. No nic, zaczynajmy. Chyba powiedziałem wszystko, co chciałem powiedzieć. Tak mi się przynajmniej wydaje. Okej, ludzie, tu jest darcie papy. Jak zwykle. Wszyscy się drą. Ja nawet nie wiem, co się dzieje, szczerze mówiąc. Kto wstał? Wstał ktoś dorosły? Ty możesz wstać. E, tu leży kto? Tym razem Jean. Zmień pieluchy Jean. I to dziecko by trzeba było wykąpać, ale może najpierw serio je przebierz. Chłopaków nie przebrałem. Zrobiłem ten remont. Znaczy się remont. Tutaj trochę ogarnąłem, jest nowy stół, ale nie ma pieniędzy na krzesła, więc oni ich nie mają.
Ja muszę zobaczyć w opcjach gry, czy ja mam włączone wolną wolę. Nie, włączono. To czemu ty stoisz w miejscu? O, obejrzyj sobie telewizję przed szkołą. O, biedne dzidzie. <laughs> Jeszcze potem przebierze Jisoo i będzie w miarę to ogarnięte. Aha, nie trzeba ich kąpać, jak się ich przebierze. To po co ja ich kąpałem całe życie? Przecież tak jest łatwiej. O Boże, to trzeba zadzwonić po nianie. A ty, stara, idziesz do pracy. Ty idziesz zaraz na bank. A nie, ty na czternastą. Ale wiesz co, zadzwoń. No nie, chociaż nie w sumie, po co? Nie, nie musi. Te dzieciaki pójdą chyba wszystkie do szkoły. Ej, młoda, ty też wstajesz. Spadła mi stąd. Ile ty masz lat? <laughs> Boże, muszę już pilnować, bo studia za chwilę się zaczną ludziom. Ale chcę wykonać studia jakby na koniec tej tury dopiero, tak mi się wydaje. Muszę zobaczyć, czy jakoś wcześniej nie wysłałem. A to ty jedziesz do pracy, no to jedź do pracy. O nie, nie chciałem tego. Dobra, matka, ty wstałaś, tak? Nie, wyspałaś się. Więc możesz już wstać. Dzieci się pobawią w międzyczasie, jak ty się tu ogarniesz. A ty potem powyciągasz te butelki. I ona się sama tam nażro. Jest poczta? Nie, już się bałem. Co ty chcesz, młoda? Nie ma nic tam, spadaj. Trzeba ją chociażby sralka nauczyć, nie? Dobra, weźmiemy sobie buteleczki. O, chyba przyszła akurat poczta. O nie, on wziął pocztę. Dobra, jedno dziecko niech sobie weźmie butelkę. Ty sobie podaj śniadanie. Tosty z serem możesz zrobić. Nie będę odbierał telefonu, bo chciałbym, żeby to się coś ogarnęło. Mm-hmm. Jaka matka musi być zorganizowana, zobaczcie. Sobie zrobię teraz jedzonko. Za chwilę będzie uczyła ze sralka dzieci. Dobra. Pierwsze dziecko, które ma e, mniej pęcherza, czyli to jesteś ty. Czyli to jest Jean. Dobra, Jean, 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 Jean. Ucz korzystać z toalety Jean. Proszę bardzo. Jak się trochę pouczy, to może iść tutaj. Dobra, teraz opróżni. Ale ktoś się upiera na tym telefonie, wydzwania jak nienormalny. I teraz Jisoo. Ja oczywiście nie wiem, czy ja poprawnie wypowiadam te imiona, <laughs> także cały czas musimy brać na to poprawkę. Niestety. Takie życie. Ej, ja dzisiaj za dobrze mi idzie z tymi dziećmi. Coś się musi... No tak, bo teraz wszyscy poszli do y, szkoły czy tam pracy, więc y, ja mam chwilę czasu, żeby odpocząć. Ona chyba serio jest w ciąży, bo ona jakoś takiej głód spada. Ty jesteś w ciąży? Nie wiem, chyba nie. Nie ma stroju ciążowego. A ile ty chciałaś mieć tych dzieci? Szóstkę, a masz trzy? A my mamy już szóstkę, Boże. Zakręciłem się. Szóstka dzieci bierze ślub. To, to jest akurat bardziej problematyczne. A jak twoje sprawy związkowe? Orlando Bertino ci się nie podoba, kurde. Ale ci się mało kto podoba. A Marcelina Lotnik, kto to jest? Ta Balbina też jest fajna. Nie wiem, jakoś u ciebie uparłem się tak na te kobiety. Chciałam, żeby Orlando Bertino jednak tu kogoś został, ale jak ja mam tak kurczę się męczyć, to nie. To, to nie musi tak być. Wiesz co, weź, zachowaj te resztki, chociaż skorzystajmy z tego, że trochę tego mamy. Ty za chwilę jedziesz do pracy, czy nie? Teoretycznie powinnaś.
A dlaczego nie idziesz? Ile ona ma urlopu? dwadzieścia cztery dni. Ja nie zauważyłem, że przyjechał samochód, ale chyba przyjechał. Po prostu pewnie stał z autobusem, a nie zauważyłem. Dobra, dzieci mają z kim zostać, więc jest chyba okej. Ale z przyjacielem z Orlando Bertino by chciała zostać. No ale nawet wy nie jesteście zwykłymi znajomymi, to sobie zadzwoń do Orlando Bertino. A możesz go nawet zaprosić, niech przylezie. O nie, zadzwoń, usługi i weź tego majstra, niech przyjedzie. Niech nam naprawi tą zmywarkę. Orlando Bertino, gdzie ty jesteś? Oszukał nas, powiedział, że się przebierze, już będzie. O, jest. Eee, powitaj Sima Orlando Bertino. No, znajomymi mogą być. Przyjaźnie go obejmij. Porzucają, nie pocałuj, rozmawiaj, plotkuj. Przechwa- nie, przechwalaj się może nie. Tutaj fajnie można sobie zrobić po prostu kolejeczkę. Dowcipkuj tutaj. A spróbuj go romantycznie objąć. O, przyjechał pan majster jednak. Dobra, dzieciaki chyba trzeba włożyć do łóżka. Stary. E, włóż Jisoo, a Gina też. O nie, no co jest? Obudź się, młody. I włóż go tutaj. Bo oni muszą trochę odespać, żebym ja mógł ich na sralek posadzić. O, on chyba jeszcze nam kibelki wszystkie podblokowywał. Te łazienki mi to nie pasują ostro, no ale cóż. Dobra, teraz Jisoo na sralka. Jak zrobi sralka, to ją od razu włożysz do końca. O Boże, Jisoo ma urodziny, to mi nie pasuje. Dobra, a wam co tu się dzieje? Jezu, już sto procent. Dawaj pierwszy pocałunek. Ja cię zmuszę do tego ślubu z nim w sumie. <laughs> Ojejku, ojejku. Oh my gosh. Oh my gosh. Dobra, weź Ginowi pomóż. Czy możecie wszyscy stąd wyjść? A tatu dorasta. Nie wiem, stara, nie mam pojęcia. Romantyczne? No, Celinka może dojrzeć razem z tobą. Pokaż mi się. Ej, czy ja jakieś podmianki mam zainstalowane teraz nagle? <laughs> O których nie miałem pojęcia. Bo to jest jakaś taka ładna. Czy ktoś może nauczyć to dziecko sralka? Ja nie wiem, co się tu dzieje, nie nadążam za tymi <laughs> urodzinami wszystkimi. E, weź butelkę dla jednego i drugiego dziecka. Nie musisz im nawet tego przynosić, bylebyś to wyciągnęła w sumie. O, proszę bardzo, dzieciaki mają y, swoje kubeczki i tyle. Proszę bardzo to opróżnić. Kto tu śpi? Ej, młody, spadłowa, zero spania. Aha, tu nie można wykonać żadnego działania. Tu jest twoja praca domowa, okej. Odrób lekcję, zapraszam. I jeszcze ty, młoda. Proszę bardzo, wszyscy odrabiamy lekcję, żadnego spania. E, dobra, matka, weź resztki. Jakie posprzątaj? Weź talerz. Widzę, że tu dużo osób jest głodnych, więc niech wszyscy sobie zjedzą. Nie wiem, czy starczy dla każdego. Ty jesz, ty odrabiasz lekcję. Oni odrabiają lekcję, dobra. Dzieciaki. Dzieciaki po prostu niech się jeszcze pobawią. A jeszcze Orlando Bertino się poczęstował. To tak nie bardzo. Na razie mi nie starczy na te krzesła, więc jeszcze nie kupuję. Poczekam po prostu do końca odcinka, żeby kupić im te krzesła. Bo ich jest dużo, więc tutaj serio by trzeba było pokombinować. Że muszę teraz ogarnąć te urodziny. Czy ktoś tu się starzeje jeszcze dzisiaj? Znaczy się dzisiaj, w tym odcinku. Nie, tu nie będzie starości. Tu na pewno nie, bo się właśnie postarzyłaś. Trzy dni to nie.
Cztery dni. Tutaj młoda się postarze i tutaj nie. Dobra, bo byłem pewien, że to sprawdziłem, nie wiem. Może ja to sprawdzałem, jak y, robiłem remont, a to robiłem w inny dzień, więc tak nie bardzo. Y, dobra, młodą można postawić na sralek, czyli Jisoo. Y, Jisoo. Proszę bardzo, na sralka. Czy ktoś zjadł i mógłby już zacząć się ogarniać? Na przykład matka zjadłaś? Zjadłaś, to proszę bardzo, leć szybko się wykąpać i wyprysznicować i spać. Nauczyła się czegoś, Boże. Czyli nie będzie z nią aż tak źle. Dobra, kolejna widzę, że zjadła. To jesteś ty. Czyli możesz tu skoczyć się wykąpać i potem pójść spać. Tutaj młodego trzeba postawić na sralek. Dobra, tutaj jakiś chłopiec łaził, któryś z nich. Ale jeszcze wszystko jest zajęte, więc tak słabo. Yy, to tak. Lekcja odrobiona, ale mógłbyś na przykład yy, oddać na makulaturę. Ej młody, no co ty robisz? No i to się anuluje. No te dzieci też czasami rządzą tymi rodzicami tutaj. Dobra, jedna łazienka jest wolna, więc zapraszam pana do ogarnięcia się. Ona nie chce spać w łóżku z własnym dzieckiem, jakby się bało, na przykład by, jak nie wiem, jakiś potwór. Nie, nie, nie będę z tobą spać. To ty możesz oglądać. Tylko włącz sobie może kanał dla dzieci. Ej, jestem w szoku, bo ja dzisiaj ogarniam tą rodzinę. Wszystko jest wysprzątane. Zaraz będzie, znaczy się, ale łazienka jest wolna? Jest wolno. Proszę bardzo, kończymy to, wykąpiemy się i idziemy spać. A ty czemu śpisz tu? Oszalałaś? Tu jest twoje łóżko. O Jezu. Ja muszę poblokować te drzwi, żeby oni nie chodzili sobie tam. Co to było? A to jak on sika, to się tak robi? Dobra, to jest sikanko, kąpanko i się odpręż. Z mamuśką się odprężysz i ja wam zrobię barabara, co wam trochę zabawa wskoczy. A, bo ty będziesz jeszcze czekała, no to nie wiem, może sobie oglądaj. Mm, nie kanał Smakosza, oglądaj film, nawet sobie dramat obejrzyj może. Trzecia w nocy, oni nie śpią jeszcze. No ale prawie ich ogarnąłem wszystkich, tak? Ojciec, może ty się... A, ty nie potrzebujesz kąpanka. Boże, cały czas klikam tam. Na tą parcelę. Gorące pocałunki i barabara. Dobra, młody już wstał tutaj, a ty nie dasz rady jej wypuścić pewnie. Nic nie dasz rady zrobić. No jak chcesz zabawę, to mogłeś się pobawić już tą zabawką. Ktoś dorosły, czy jest wyspany? Matka najbardziej. Proszę bardzo, wstajemy. Wypuść młodą, bo ona już jakby sralka ogarnęła, więc ja mogę tego sralka już tu wystawić, bo młody nie jest jeszcze nauczony do końca. Dobra, młodego nauczymy sralka. Dobra. Ogarnięte. Oczywiście, że wy nie możecie <laughs> nic zrobić. Podaj śniadanie. O, naleśniki dzisiaj. A może starczy mi na te krze... O nie, nie ma żarcia. Zadzwoń, yy, dostawa. <laughs> Szybko. Yy, sklep spożywczy. Widzicie? I tyle z hajsu. sześćset pięćdziesiąt na pełną lodówkę.
Yy, zadzwonił, zadzwonił. Weź ktoś odbierz przesyłkę. Już myślałam, że w tych gaciorach ona pójdzie. Dobra, zrobię wam te naleśniki wtedy. A co, idziesz do pracy, stary? A dobra. A się czepiają. Raz się człowiek spóźni do pracy, oni już komunikaty wysyłają. Eee, dobra. Proszę bardzo, niech każdy zeźre. A ta jeszcze tu siedzi. No, bo ty tu przeszkadzasz jej. No ej, stary, miałeś iść zeżreć. Matka zjadła? Wypuść młodą. Już nie żryj. Naprawdę przeszkadza ci jedna zabawka. No bo ta młoda zaraz się posika. Umie siku, a... O, proszę bardzo, załatwiona. I to sama. Dobra, dzieciakom trzeba powyciągać po butelce. Ty młoda, jak już tu siedzisz, to weź butelkę jedną i weź butelkę drugą. Ale tylko ją wyciągnij, te dzieci sobie poradzą. One jedzą z ziemi, jak w tych dramatycznych historiach kryminalnych, w których trzyma się dzieci w piwnicy i one, wiecie, tam jedzą z ziemi albo coś. Gdzie ta cała rodzina przesiaduje? A wy się poszliście bawić, okej. Ten tu skacze, a matka gdzie poszła? Do pracy. A, czyli same dzieci mi zostało. Boże, jak ja mam z wami egzystować? Hmm, dokładnie. No dobra, stara, musimy Orlando Bertino tutaj w takim razie jeszcze raz y, zaprosić. Orlando Bertino. Zaproś. Nie jest żadną zaprzyjaźnioną osobą. Ej, zmień strój, stara. <laughs> Ej, da się zmienić? Nie da się chyba. Przebierz się w codzienne. Przyjaźnie go obejmij. A, bo on jest teraz taki trochę nastawiony do nas źle. Weź tam porozmawiaj, pogawędka, przechwalaj się, wspólne zainteresowania i spędzaj czas. Okej, Łukasz awansuje na stanowisko porucznik level siódmy. Zajmujesz się sprawami większego kalibru, a dzięki swojemu doświadczeniu więcej zarabiasz. Jesteś porucznikiem i dowódcą oddziału dochodzeniowego. Twoje umiejętności muszą być na najwyższym poziomie. Stres związany z zajmowaniem się przestępstwami w SimCity może niekorzystnie się odbić na twoim życiu prywatnym. Jak najlepiej wykorzystuj czas spędzony z rodziną, wspólny wypoczynek pomoże ci zachować równowagę. O, dobra, pracuję od dziewiątej do piętnastej. Tata, tata zarabia dzisiaj osiemset dwadzieścia sześć, otrzymuje premię w wysokości tysiąc sześćset dwadzieścia pięć. No to mamy na bank na krzesło, nie? Okej. Znikło mi to. Sugestia się udała. Weźmy tam słodkie słówka i spróbuj go pocałować. Bo to już ten czas, żeby wziąć się za Orlando Bertino. <laughs> Ej, mam włączone cutscenki, dlaczego? Myślałem, że je wyłączyłem. Długo ich nie widziałem, aż się ucieszyłem w sumie. No, czasami one się przydają. Są urocze. Ale zaraz je wyłączę. Dobra, no to co? Pocałuj, zaproponuj. Stała sympatia. Buziaczki tak, ale jakieś tutaj fifarawki, ale świnia wykorzystał. Ale na buzi na koniec to chętnie, no kurde, aż mi się przekleństwo na usta cisnęło. A trzeba młodą obudzić.
I wsadzić ją tu. No może tu, bo tu nikt nie siedzi, to może dasz radę to zrobić. Ktoś nie ma... Ej, ty dzisiaj dorastasz. No dobra. Na razie śpisz. Tak, w ogóle jakie ma tutaj miłosne rzeczy stuknięte. Stała sympatia odrzuconą, utrata przyjaciela. Jednego dnia po prostu takie zawirowanie emocji, że masakra. Czemu ty już śpisz? Nie widzę powodu. Bawić się w akuku. Jeszcze z dziecka mu chyba małego zostały te rzeczy. On ma jeszcze zablokowane, żeby <laughs> nauczyć się mówić. Nie nauczył się mówić, trochę to nieważne. Te dzieci po prostu miały przeżyć. Ten ma nocnika, żeby się nauczyć. Zablokowane. Chcesz zabić to dziecko? A gdzie jest ten młody? <gasps> Dobra, tu siedzi, weź, weź ten stary. Dobra, zostaw to dziecko. No nie, to już nic nie da, bo on już się ten załatwił. To go przebierz i tyle. Kto tu śpi? Młoda. Do łóżka. Swojego łóżka. Dobra, stary idzie spać. Ty też byś w sumie mogła, jak już się... O Jezu, masz pryszcza. Użyj maści na trądzik. Mamy kolejny dzień. Wiecie co? Ja widzę, że te łazienki są tutaj za ciasne, kompletnie. To nie funkcjonuje. Więc ja pozwolę je sobie rozciągnąć, żeby one były po prostu większe i żeby to jakoś było bardziej funkcjonalne. Może, aha, one nie są pomalowane. <laughs> Nie wiedziano. Pewnie teraz wykorzystam cały hajs na pomalowanie tych ścian. Ale wiecie, no, żeby to było jakoś tak bardziej ogarnięte, to właśnie tak sobie zrobimy. Ktoś może mi wyjaśnić, co się stało, że ja nie mogę korzystać teraz z tych rzeczy? Bo jakby nie mogę ich ustawić w odpowiednim kącie. O, myszką mogę, ale klawiszami mogę tylko pod kątem. Trochę, trochę dziwne <laughs> jakby. Okej, ta łazienka mi się udało ogarnąć, więc ja mogę z niej wyrzucić wannę i tutaj też poprzesuwać. Okej, łazienki powiększyłem, żeby jakoś było tam więcej miejsca do chodzenia i zabrakło mi hajsu na jedno krzesło. No ale to tam wiecie, już są małe rzeczy, więc myślę, że ogarniemy. Dobra, wiesz co? Weź, przebierz tą małą. Jego wypuść. Może od razu go ucz z toalety? O, tatu dorasta, proszę bardzo. Kolejne dziecko dorosło. Ja chyba dopiero teraz, wiecie co, z-, y, zadziałały mi wszystkie podmianki. Z tego co widzę, bo ludzie mają inne fryzury. Więc w najbliższych odcinkach pewnie wiele simów będzie je miało. Bo mi te podmianki nie działały od samego początku, mimo że miałem włączone obiekty zmodyfikowane. I może po prostu teraz to wszystko ruszy. Widzicie, wystarczyło zainstalować Windowsa, który jeszcze nie jest w wersji... O mój Boże, to tak bardzo <laughs> przypomina pustynne bogactwo. O masakra. Trochę taka Ariana Grande z tymi włosami. Jeszcze się nie nauczyłeś niczego, o Jezu, jak ciężko. A daj mądre mleko jemu. Nie wiem, czy się udało. Maybe? I naucz go może potem chodzić? To te dzieci tak robią, ja się zastanawiam, o co chodzi. To wiecie co, wiecie, mi się wydaje, że Lisa to będzie ta ładniejsza siostra, nie? Proszę bardzo, można przyjść jeść. I tak widzę, że ten stół nie jest dla nich wystarczający.
Jak na stołówce, zobaczcie, w szkole. Tyle po prostu simów, nie? O, ona go chyba nauczę chodzić, bo chcę, żeby on miał tą aspirację trochę wyżej, a nie, że to dorastanie takie słabe, nie? No bo teraz ma jakiś bachor. Zepsuty, o, dokładnie, zepsuty bachor. Dobra, matka, chyba nauczyłaś go chodzić. Bo mu się tak nauczyła, tylko mu to znikło. Mistrzu mnie przytula, no dobra, weź go przytul. Będzie mu może od razu milej troszeczkę. Ale też teraz tego stralka się szybciej nauczy, nie? Ojciec, jedziesz do pracy, czy co? Nie, ty nie masz pracy. E, proszę tu pouczyć korzystać ze stralka. O, proszę bardzo. Super. On by chciał wziąć ślub. Ona już też. Akan, tu w ogóle wszyscy mają inne nazwiska. Azyl, Akana, <laughs> Akana, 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 Akana. No dobra, no to co? Ja wiem, że to nie tak powinno wyglądać, ale wydaje mi się, że z racji, że tutaj już mamy starego dziada, to zaproponuj jej to małżeństwo. Już po prostu na koniec świata. Wszyscy na to czekali chyba. Zmiana pierścionka. A on też ma zaręczynowy? Trochę dziwne. Wśród dzieci rodzinnie, no w sumie ich jest tyle, że nie było sensu nikogo zapraszać. Proszę bardzo. Panna Azyl, im się oczywiście nie zmienią te nazwiska, więc ja będę musiał to zrobić, a szkoda. Do tego był jakiś obraz, nie? A ja nie wiem, który to był. <laughs> Więc zanim ja to ogarnę, to trochę potrwa. Yy, dobra, dzieciok. Jesteś nauczony praktycznie wszystkiego, więc ja to mówienie zostawię gdzieś na koniec, w razie jakby ci to spadło znacząco. Ale teraz byś mógł pójść na popołudniową drzemkę w sumie. A ty poszłaś do pracy. Ktoś dzwoni. Dobra, odbiorę jeden telefon w tym odcinku, bo chyba z pięć razy coś dzwoniło, a nikt nie odbierał. No niech podejdzie. Miriam jak, Miriam jak wiedziała, że do niej. Skoczek. Nie no, psa to wy nie będziecie mieli. Was jest za dużo. Za dużo was tu jest. A jeszcze nic nie mówi, żeby ktokolwiek miał tu opuścić ten dom. O, najlepsza przyjaciółka. Anna Rybarczyk. A wiesz co, stara? Zmień wygląd. Ja bym chciał zobaczyć, jak wyglądają fryzury u nas. Zobaczymy po prostu, czy rzeczywiście tu się coś pozmieniało. Chociaż wiecie, ja mogę nie pamiętać. A, bo ty niby teraz masz tą. Czyli tu... A, podmianki w końcu zadziałały, zobaczcie. No to nie jest akurat zmienione, ale tu jest dużo fryzur, które... Czyli one są jakby podmienione, ale one nie są na miniaturce pokazane. O, bo tu są też te loczki, loczki, koczki i one są zupełnie inaczej wyglądają. Dobra, czyli wiem, o co chodzi. Czyli w porządku. Młoda, a ty co? Żadnego sp- A jaką ona ma spoko relację z rodzicami, kurczę, w sumie. Czemu wychodzicie spać o piętnastej? Ja was widzę. Ciebie też, mój drogi. Chodź mi tutaj i yy, nie wiem, głodny jesteś. To weź sobie chipsy może zjedz. Ten tu nieznajomy do nas cały czas wydzwania, dajcie żyć. A, bo ty się już tak przyzwyczaiłeś do gotowania dla rodziny, że wszystkim coś zrobiłaś. No, no spoko ogólnie, no. Czemu nie? No ten już tam śpi.
Nie dało, nie udało mi się zauważyć. Zawsze o ojcu tutaj zapominam. Ojciec, proszę bardzo, też możesz zjeść, pozwalam ci. Błażej Radka przylazł. Do kogo? A idź, spadaj, dziadu. Bo ty też masz chyba tę fryzurę zaktualizowaną, co? O Boże, jak on inaczej wygląda teraz z tymi podmiankami. Ci Simowie teraz się zmienili, ale lepiej wygląda ta gra, powiem wam szczerze. A to wszyscy macie te podmianki? No pewnie ci Simowie urodzeni nie, jeżeli chodzi o te twarze. O co jej chodzi? Nie mogła wyjść? Młoda, zachowaj resztki. Weź resztę posprzątaj, bo tu nikt nie sprząta, prócz ciebie. O, nawet sama się wzięła za sprzątanie. Nie, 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 nie to, żadna, żadna zmiana wyglądu. Masz uczyć, uczyć, użyć maści na trądzik. Boże, urodziny, urodziny, urodziny. To w kolejnym odcinku wszystko będzie, zobaczcie. Wszyscy dorosną. Będzie wielka akcja przebierania. No, ty jesteś ładna, ty, ty się tak w matkę wdałaś. Tą sceną na dzisiaj zakończymy. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Jeżeli oczywiście się podobało, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Motywująca łapa w górę również mile widziana. Widzimy się w czwartek w Legacy Challenge. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.